Kochani moi, chciałabym złożyć Wam najlepsze życzenia właśnie dzisiaj. Dzisiaj dwudziestego pierwszego grudnia, kiedy mamy najdłuższą noc, najkrótszy dzień i właściwie jest to takie magiczne przejście, przejście z ciemności do światła, ponieważ od dzisiaj tego światła będzie przybywać. Wszystkie święta, które skupiają się w tym okresie roku, są związane właśnie ze zwycięstwem światła nad ciemnością. I ja też chyba najmocniej to świętuję. E, oczywiście niektórzy obchodzą Boże Narodzenie, niektórzy y, Gody, niektórzy obchodzą właśnie zwycięstwo światła, jeszcze inni mają inne święta, które mm, tak naprawdę przypadają w trochę innych datach. Nie ma to znaczenia. E, Niezależnie od tego, we wszystkich kulturach myślę, że ten okres, kiedy światło zaczyna zwyciężać mrok, jest takim czasem, kiedy ludzie właśnie świętują. Świętują tę magię zmieniającej się pory roku i zmieniającego się światła, przesilenia. To moment, w którym otwiera się magiczny portal, jak co roku oczywiście. Natomiast niektórzy uważają, że w tym roku zaczyna się, w tym dniu, magiczny czas. Zaczyna się nowa, złota era. Niech tak się dzieje. Oczywiście życzę nam wszystkim, żeby zaczęła się i dynamicznie rozprzestrzeniła po całym świecie złota era oparta na miłości, na świetle, na tym, co dobre i piękne, na wzajemnym rozumieniu, wybaczeniu, tolerancji, na przyjaźni, na powierzeniu, akceptacji, na tych wszystkich pięknych jakościach, które sprawiają, że nasze życie staje się dobre. A zatem niezależnie od tego, jakie święta obchodzicie, jaką wiarę wyznajecie, życzę Wam w tym dniu rosnącego już światła. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze i najpiękniejsze. Życzę Wam tego, czego pragniecie. Niech Wam się spełniają Wasze pragnienia i marzenia. Każdy z Was najlepiej wie, czego w życiu potrzebuje. Jedni potrzebują miłości, inni zdrowia, jeszcze inni pieniędzy. Życzę Wam tego wszystkiego, czego pragniecie. Niech stanie się to Waszą rzeczywistością.
I jak zwykle życzę Wam wszystkim kochania siebie, kochania siebie całym sercem. Niech Wasze serca, te cudowne portale do szczęścia, niech otwierają się na przepływ miłości z najwyższego źródła. Niech wypełniają Was światłem i niech sprawiają, że Wasze życie rozjaśni się, rozświetli się i wypełni się prawdziwym szczęściem i spełnieniem. Wszystkiego dobrego, kochani moi, nie tylko na dzisiaj, nie tylko na koniec grudnia, ale także na cały nadchodzący czas. Niech dzieje się dobro dla Was.